Christmas, just like the ones
Mamy dzisiaj już 22 grudnia, także otwieramy okienka z tym numerem. Dzisiaj pakuneczek od mojej siostry jest taki malutki. Fajnie właśnie wygląda. Ale może zaczniemy od tego pudełeczka. I w środku mamy kuleczki, chyba z marchwią. Jedna jest tutaj z marchwią, a druga taka ziołowa. I są to te z Jotter Farm. Kolejne 22 jest tutaj. A w środku mamy te serduszka. Tutaj Luneczka przyszła zobaczyć. Na pyszczku wilka mamy następne okienko z wątróbką wołową. Także Luneczka sobie już szama. Obrót. Waruj. Waruj. Super piesek. No i jeszcze mamy ten pakunek. I w środku mamy takiego małego misia z Lindora. Jest przeuroczy. Także takie rzeczy dzisiaj trafiliśmy w okienkach.
I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, And may all your Christmases be white.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow and snow.
Idziemy sobie z gorącą czekoladą na jarmarku. Już tutaj sobie troszkę pochodziłyśmy. No ale z jedzenia to za bardzo nic nie kupujemy, bo byłyśmy właśnie na obiadku w wegetariańskiej restauracji. No ale teraz sobie pójdziemy precelka chyba wziąć. No a czy jakieś dekoracje to raczej chyba nie.
Fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
Okej, moi drodzy, mamy już późną godzinkę, bo za 15 już 21. Ale chciałam Wam pokazać taki mini haul zakupowy, bo byłam właśnie dzisiaj z moją siostrą na takiej wspólnej wycieczce. Pojechałyśmy sobie na jarmarki, jechałyśmy sobie taką kolejką górską świąteczną. Byłyśmy w wegetariańskiej restauracji na obiedzie, pochodziłyśmy sobie trochę po jarmarku, po kilku sklepach. No ale coś super, co udało nam się kupić, to są miseczki i talerzyki w Rossmannie. I właśnie chciałam kupić coś takiego, żeby sobie robić taką na przykład owsiankę w okresie świątecznym, albo właśnie naleśniki na czymś układać, czy jakieś nawet owocki. No i mam tutaj takie piękne miseczki z takim delikatnym motywem, bo w zasadzie większa jej część jest po prostu biała, ale tutaj mamy takie sarenki, choineczki, tutaj jakieś ptaszki, także są prześliczne te miseczki. Mają pojemność prawie pół litra, także na pewno się tutaj zmieści. Różnorodne, nawet zupkę można sobie z tego zjeść, więc mamy dwie takie i jeszcze dwie takie gwiazdki w formie talerzyka. Są one takie płytkie dość, ale właśnie też bardzo fajne. No i tutaj wymiary tutaj są. No i właśnie wydaje mi się, że fajne to może być na jakieś pancake'i, żeby sobie tutaj poukładać, albo naleśniki takie poskładane, czy na przykład na pierniczki, czy nawet na stół wigilijny, żeby jakąś drobniejszą potrawę czy przekąskę zaserwować. Nawet nie tylko na święta, bo jest to takie neutralne, taka gwiazdka, więc można użyć. I po prostu hit, bo zapłaciłam za to 20 zł za te wszystkie rzeczy, bo była promocja taka 2 plus 2 gratis, coś takiego w Rossmannie też, że 4 w cenie 2. Także skorzystaliśmy i zapłaciliśmy po prostu po 10 zł za te gwiazdki, bo w ogóle wszystko poprzeceniali już świąteczne. No a te miseczki powinny kosztować po 8, ale dostaliśmy je w gratisie. No i jeszcze wydrukowałam sobie kolaż z moimi zdjęciami, tam po drugiej stronie są, ale nie będę Wam pokazywać. No i ja sobie je wycinam, takie małe zdjęcia i sobie robię taki fajny album. No i kupiłam sobie jeszcze takie kolczyki z kamieniami i te kamyczki to jest agat. Także takie właśnie zakładane na uszy. Bardzo mi się podobają.
The long white beard. He's coming to town.